Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM.
Radiowe rekolekcje adwentowe. Dostrzec Przychodzącego. Zaprasza ojciec Grzegorz Lojtek, jezuita.
W ostatniej piątej konferencji rekolekcyjnej, w naszych adwentowych rekolekcjach Dostrzec Przychodzącego, chciałbym zaprosić nas wszystkich do tego, żeby stanąć przy stajence betlejemskiej, przy żłóbku i wpatrzeć się w tego, który przyszedł, i też wyciągnąć z tego jakiś pożytek duchowy dla siebie. Wsłuchajmy się najpierw w Słowo Boże, które pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Stańmy więc razem przy żłóbku, w stajence i myślę, że wielu z nas ma bardzo różne skojarzenia, dlatego że wielu z nas już przeżyło niejedno Boże Narodzenie i niejedną szopkę widziało. Pewnie przychodzą nam na myśl te wszystkie szopki, które widzieliśmy, czy to w naszym kościele parafialnym, czy może w innych miejscach, może mniej spektakularne albo bardzo spektakularne, których dekoracja, można powiedzieć, jest obecna w całym kościele. I myślę, że to piękna rzeczywistość, ale czasem może nam przeszkadzać w zobaczeniu, o co w tym tak naprawdę wszystko chodzi. Szopka betlejemska może nam się kojarzyć z pewną sielanką. Pachnące siano, sympatyczne zwierzaki, pastuszkowie, trzej mędrcy ze wschodu, latające wkoło aniołki, śpiewające kolendy. I to wszystko może nam się bardzo też nakładać na wspaniałą atmosferę rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, Wigilii we wspólnym rodzinnym gronie. To wszystko może bardzo nam się sielankowo kojarzyć, a tymczasem to po prostu była stajnia.
I ten obraz warto może skonfrontować z tą rzeczywistością. Warto skonfrontować ten obraz z prawdą o tym właśnie, że miejsce wcale nie pachniało ładnie. To były skandaliczne warunki na urodzenie dziecka. To był skandal, że jakiekolwiek dziecko urodziło się po prostu w stajni. To nie były godne warunki do tego, żeby przyszedł na świat człowiek, a co dopiero Bóg człowiek, Zbawiciel całego świata. I często właśnie ta sielanka, która nam się kojarzy ze świętami Bożego Narodzenia, może nam przysłaniać tę właśnie prawdę. A co to może mówić o naszym życiu duchowym? Święty Ignacy z Loyoli, założyciel jezuitów, zachęca, żeby właśnie przyglądając się tej scenie Bożego Narodzenia, wyciągnąć jakąś prawdę o swoim życiu duchowym dla siebie. Myślę, że ten obraz może bardzo pokazywać na to, że nasze życie często może jest podobne do takiej stajni. Albo my możemy sobie zdawać sprawę z tego i myśleć, że ono właśnie takie jest podobne. W jednej z naszych pięknych kolęd śpiewamy: Tyś stajnią nie pogardził, nie gardź i sercem mym. Myślę, że warto sobie uświadamiać tę prawdę w obliczu Bożego Narodzenia. Ta szczerość w relacji z Bogiem sprowadza się do tego, że ja w pokorze mogę stwierdzić, że moje życie wygląda jak taka stajnia, nieuporządkowana, wcale nieładnie pachnąca, ale Bogu zupełnie to nie przeszkadza. Zupełnie nie przeszkadza to, żeby przyjść do mojego życia. Oczywiście chce mojego dobra, dlatego chce uporządkować tę stajnię razem ze mną, ale nie przeszkadza do tego, żeby do mnie jako takiego grzesznika przyjść. Moje życie, żeby przyjąć Boga, nie musi być uporządkowane i może nawet nie powinno być, bo wtedy to ja sam będę porządkował swoją stajnię. Wtedy to ja sam będę starał się poradzić sobie ze wszystkimi problemami. Wtedy to ja sam będę szukał cudownych rozwiązań i remediów na problemy z moim grzechem, z moimi przywiązaniami nieuporządkowanymi, na problemy w moich relacjach, na moje kryzysy. A w tym wszystkim warto sobie uświadomić, że Bóg nie boi się takiego życia i On chce do niego wejść, żeby mi właśnie w nim pomóc, żeby je zbawić. Bo to jest ten obraz Boga, Zbawiciela świata, który nie przejmuje się warunkami, ale który rodzi się pośród tego trudu, żebyśmy my mogli go przyjąć, żeby stać się jeszcze bliższym każdemu z nas.
Nie muszę zasługiwać na miłość Pana Boga. Warto o tym pamiętać. Warto o tym pamiętać, gdy odkładamy życie duchowe na później, aż sobie uporządkujemy to wszystko. Czas spotkania z Bogiem jest tu i teraz, nawet w tej stajni. Może dzisiaj warto się nad tym zastanowić. Jak wygląda moje życie? Czy ten obraz stajni betlejemskiej jest mu bliski? I czy ja przyjmuję Boga, który chce do mnie przyjść? Czy każę mu czekać, aż ja sobie ze wszystkim poradzę? Drugą myślą, która przychodzi mi do głowy, patrząc na tę stajnię betlejemską, na moment narodzenia Jezusa, to to, że Boga poznają i prości, i uczeni. Jedynym warunkiem na to jest po prostu otwartość. Zobaczmy, że pasterze, którzy przychodzą do żłóbka, to ludzie prości, którzy zaproszeni przez anioła przychodzą, można powiedzieć, niegotowi na to, bo kto by się spodziewał, że w nocy przyjdzie anioł i zaprosi ich do tego, żeby oddali pokłon Zbawicielowi świata. Druga myśl, która rodzi się we mnie, przyglądając się stajence betlejemskiej, temu miejscu narodzeniu Jezusa, to to, że do Chrystusa przychodzą i prości, i uczeni. I ludzie prości, czyli pasterze, którzy zaproszeni przez anioła, przychodzą oddać pokłon Zbawicielowi. Ale przychodzą też mędrcy ze wschodu, ci, którzy dzięki swoim intelektualnym poszukiwaniom, lekturze proroctw, lekturze różnych przekazów na temat tego, gdzie może się pojawić Zbawiciel, i po swoim poszukiwaniom przychodzą do tego, żeby Panu Jezusowi też oddać pokłon i ofiarować swoje dary. A więc Bóg przychodzi do prostych i uczonych, do ludzi bogatych i biednych. I każdy z nich, każda z tych grup ludzi ma szansę Go odnaleźć. Jedynym warunkiem jest otwartość na Jego słowo, na Jego przemawianie do swojego serca. Oni nie boją się, że Bóg może im zagrozić. Nie są jak Herod, przywiązani do władzy, żyjący w lęku, że Zbawiciel świata, Król, może im zagrozić i odebrać coś ważnego. Są pokorni i wolni od tego, co mogłoby ich wiązać. Chcą przyjmować Boga do swojego życia. I ta otwartość jest podstawowym warunkiem na przyjęcie Boga. Może warto zobaczyć na samym końcu tych naszych adwentowych rekolekcji, jak to jest z moją otwartością. Czy boję się Boga przychodzącego? Czy boję się Go przyjąć w moim życiu? Bo może wiele pozmieniać, a może po prostu bardzo Go pragnę, bo jest jedyną nadzieją, jedynym ratunkiem dla mnie. Warto jednak być otwartym, bo łatwo przeoczyć dziecko, które rodzi się w stajni.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.